Witajcie w strefie zjawisk. Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, co dzieje się na polach bitew długo po tym, jak zamilkły działa? Co jeśli wojna nigdy naprawdę się nie kończy? A co jeśli niektóre z jej duchów wciąż tu są? Na bezkresnym polu bitwy, gdzie setki żołnierzy oddało życie, nocą można usłyszeć krzyk bitewny i świst kul. Przypadkowi turyści i mieszkańcy relacjonują, że widzieli zjawy dawnych wojaków, duchy II wojny światowej wracające na miejsce swojej śmierci. Ale to nie jest tylko legenda. To jest coś, co powtarza się od dziesięcioleci. Dziś w strefie zjawisk przeniesiemy się na pola walki, gdzie przeszłość zdaje się walczyć o uwagę teraźniejszości. Wszystko zaczyna się od tajemniczych opowieści, które napływają z różnych miejsc w Polsce. Jednym z takich miejsc jest las Dąbrowa pod Gdynią, gdzie mieszkańcy od lat mówią o widmowych postaciach maszerujących wśród drzew, szeptach, które rozbrzmiewają w powietrzu i zimnych podmuchach, które pojawiają się znikąd. Czasem ktoś opowiada, że widział sylwetkę w starym mundurze, stojącą nieruchomo między sosnami. Inni przysięgają, że w głębi lasu słychać było niewyraźne komendy w obcym języku. Jakby echo dawnych czasów wciąż tam trwało, zaklęte między pniami drzew. Ale to tylko początek. Na Mazurach, w okolicach Mamerki, dawnej kwatery Wehrmachtu, pojawiają się relacje o dziwnych dźwiękach, ciężkich krokach, krzykach rozpaczy, a nawet melodyjnych tonach akordeonu. Miejscowi mówią, że nocą słychać śmiech dzieci, choć nikt nie widzi nikogo w pobliżu. Świadkowie twierdzą, że we wnętrzach bunkrów czuć obecność kogoś lub czegoś, co uważnie obserwuje intruzów. Latarki gasną bez wyraźnego powodu, kompasy wariują, a psy odmawiają wejścia do niektórych korytarzy. Czy to tylko siła sugestii, czy może pozostałości silnych emocji z czasów wojny, które nadal rezonują w tych miejscach? A może coś więcej? W naszej dzisiejszej historii spróbujemy przyjrzeć się bliżej tym niezwykłym zjawiskom, opartym na relacjach świadków, starych dokumentach i lokalnych legendach. Zanurzmy się razem w opowieść, która może sprawić, że już nigdy nie spojrzycie na polskie lasy w ten sam sposób. Co sprawia, że te miejsca są tak nawiedzone? Dlaczego właśnie tutaj rzeczywistość zaczyna się zacierać, a granica między światem żywych i umarłych staje się wyjątkowo cienka? Historycy, badacze zjawisk paranormalnych, a nawet lokalni pasjonaci mają różne teorie.
Jedni wskazują na tak zwane energię miejsca, silne emocje, strach, ból i śmierć, które zakorzeniły się w przestrzeni niczym blizna na krajobrazie. Mówią, że duchy nie są tylko postaciami z opowieści, ale echem wydarzeń, które nie zostały domknięte. Inni sugerują, że to nasza wyobraźnia i potrzeba opowiadania historii tworzą te zjawiska. Że to folklor w nowoczesnej formie, który zmienia się wraz z każdą opowieścią przekazywaną z ust do ust. Ale co powiedzieć o ludziach, którzy widzieli coś na własne oczy? To było jak mgła, która przybrała kształt żołnierza. Ale nie miał twarzy, tylko pustkę. Patrzył na mnie i zniknął. Inny świadek opowiada. Wchodząc do bunkra, miałem uczucie, jakby ktoś stał tuż za mną. Odwróciłem się. Nikogo. Ale kiedy ruszyłem dalej, usłyszałem wyraźne kroki. Jedne, potem drugie. I znowu cisza. Czy to halucynacje, autosugestia, a może sygnał, że pewne energie naprawdę tu pozostają? Świadkowie nie mają wątpliwości. Twierdzą, że coś ich obserwowało, że to coś wiedziało, że tam są. I że to nie był tylko zwykły strach. W kolejnej części zagłębimy się w konkretne relacje i zjawiska, które, jeśli wierzyć opowieściom, mają miejsce do dziś. Opowiemy wam dziś o trzech najbardziej przerażających przypadkach, które od lat wzbudzają grozę i fascynację zarówno badaczy zjawisk paranormalnych, jak i zwykłych świadków. Bitwa pod Wizną, zwana polskimi Termopilami. W 1939 roku niewielki oddział polskich żołnierzy przez 3 dni stawiał opór ogromnej niemieckiej przewadze. Mówi się, że nocami w okolicach ruin schronów i bunkrów można dostrzec ciemne sylwetki maszerujące w ciszy przez pola. Cienie bez twarzy. Świadkowie mówią o uczuciu przytłaczającego smutku i obecności, która ich obserwuje. Jakby dusze poległych wciąż trwały na posterunku. Twierdza Modlin, monumentalna i ponura, z przeszłością pełną bitew, egzekucji i tajnych operacji. W ruinach tej fortecy, szczególnie nocą, ludzie słyszą szepty i kroki w pustych korytarzach. Niektórzy zgłaszają echa rozmów w nieznanym języku, a inni przerażające krzyki, które nagle milkną. Urządzenia nagrywające często rejestrują zakłócenia i niewyjaśnione głosy, których nie słychać na żywo. Las pod Hel, miejsce z pozoru spokojne, ale o zmroku nabiera innego charakteru. Teren ten był świadkiem walk i śmierci w czasie II wojny światowej. Ludzie spacerujący po zmroku mówią o krzykach, jękach bólu, a nawet głosach wzywających po imieniu. Psy stają dęba, a kompas traci orientację. Naukowcy badający te zjawiska wskazują na teorię tzw. energii residualnej, Według niej silne emocje, takie jak strach, rozpacz czy ból, mogą zarejestrować się w przestrzeni i czasem odtwarzać się jak zapisane nagranie. Czy to właśnie słyszymy w tych miejscach? Czy to tylko gra wyobraźni na tle starych ruin, czy coś z przeszłości próbuje do nas przemówić? Jak sądzicie? Czy duchy żołnierzy naprawdę krążą po tych miejscach, próbując odnaleźć spokój? Dajcie znać w komentarzach. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i zasubskrybować kanał, jeśli chcecie więcej takich historii. A teraz uważajcie, gdzie stawiacie kroki, bo może nie jesteście na tym polu bitwy sami.